Witam Państwa serdecznie w kolejny czwartkowy wieczór. Rozpoczynamy program Co słychać? Ja nazywam się Aneta Duraj, a moim dzisiejszym gościem jest wójt gminy Kolbudy Andrzej Chruścicki. Witam serdecznie, panie wójcie, po raz kolejny w Co słychać?
Dzień dobry, witam serdecznie panią redaktor i wszystkich słuchaczy, widzów kanału.
Panie wójcie, ja jestem i nasi internauci są pod wrażeniem e, ostatnich inwestycji w gminie Kolbudy. Basen, spora ilość inwestycji drogowych, no i mimo wzrastających cen materiałów budowlanych skutecznie pozyskujecie środki, nie zwalniacie tempa. Pytanie, jak to robicie?
Powiem tak, tak, no radzimy sobie w tym trudnym okresie, nie da się ukryć, że wcześniej był COVID, teraz mamy wojnę w Ukrainie, więc sytuacja nie jest taka różowa, jakby to wyglądało tak na zewnątrz. Dajemy radę na pewno, nasze inwestycje postępują do przodu i cały czas inwestujemy. Oczywiście tutaj dzięki wszystkim programom dofinansowań. To jest bardzo ważne. Gmina może się rozwijać w dużej mierze też dzięki tym dofinansowaniom, czy to z Funduszu Rozwoju Dróg Samorządowych, czy też z programów rozwoju obszarów wiejskich, czyli z środków unijnych, czy też rządowych. Te środki naprawdę dużo ułatwiają. Natomiast też samorządy mają swoje problemy związane z tym, że niestety, ale większość przetargów w tej chwili idzie powyżej kwot kosztorysowych. Często też wykonawcy zgłaszają problemy z linią dostaw, czy też z kosztami, które ponoszą obecnie, bo przecież wiemy dokładnie, co się dzieje. Koszty paliwa, które jeszcze powiedzmy w styczniu było około pięć złotych, dzisiaj jest osiem złotych, więc wzrost, można powiedzieć, sześćdziesiąt procent ceny paliwa, ceny materiałów i wszystkiego wokół no, rośnie i to się gdzieś tam odbija na inwestycjach. Póki co, odpukać, dajemy sobie radę i oby tylko się to nie zmieniło. Tak jak pani redaktor powiedziała, otworzyliśmy basen. Basen to jest też duży koszt utrzymania. Jeszcze w listopadzie zeszłego roku zbadaliśmy, że te koszty miesięczne to będzie do dwustu tysięcy złotych. Dzisiaj to jest bardziej trzysta tysięcy złotych miesięczny koszt utrzymania. Więc to jest, zobacz, to jest, trzeba zobaczyć, jaka to jest skala problemu, a bilety, które ustaliliśmy, są po prostu na tyle atrakcyjne, żeby po prostu mieszkańcy czy też gości, goście do nas przyjechali i chcieli skorzystać z tego basenu i one wiadomo, że w tej chwili nie są w stanie pokryć ceny, znaczy sprzedaż biletów nie jest w stanie pokryć tych kosztów, które w tej chwili, w tej chwili są. Natomiast no, musimy się z tym zmierzyć, gdzieś tam pewnie będziemy musieli pomyśleć, jak finansować te Te różnice między przychodami a, a kosztami. A już nad tym jakby tutaj analizujemy różne możliwości, natomiast cały czas staramy się oprócz tych wszystkich problemów, które napotykamy, żeby no, iść do przodu, tak? I ostatnio między innymi otworzyliśmy nowe drogi, czy to były właśnie w Czapielsku, czy w Kowalach, bardzo ważna inwestycja drogowa pod tytułem ulica Glazurowa i Kręta. Dzięki temu korki, które tam były ogromne od zeszłego roku, kiedy zamknęliśmy na czas budowy, no w tej chwili one zdecydowanie drastycznie zmalały, aczkolwiek nie da się ukryć, że nadal potrzeba jest przebudowy węzła Kowale, bo to byłaby najważniejsza inwestycja z punktu widzenia tutaj tamtego rejonu, żeby te korki byłyby jeszcze mniejsze. Także inwestujemy, staramy się pozyskiwać dodatkowe środki, no i cały czas patrzymy do przodu.
Mhm. A w tym roku jakie będą takie najbardziej kluczowe inwestycje dla gminy Kolbudy?
Tak, w tej chwili mamy inwestycje, które się już toczą. To są też drogi przede wszystkim, bo jednak na drogi cały czas mieszkańcy czekali, cały czas na zebraniach wiejskich jest temat dróg, kiedy u mnie, tak? Taka jest, taka jest kolej rzeczy, więc w tej chwili budujemy kolejne drogi, to jest ulica Sadowa, Nektarowa przy Sadzie w Kowalach. Budujemy też ulicę Polną w Lublewie Gdańskim. Jesteśmy przed przetargiem na ulicę Leśną Raduńską w Kolbudach. Kończymy inwestycje w Otominie ulicy Okrężnej, więc tych inwestycji drogowych naprawdę jest dużo. Jesteśmy na etapie też przetargu w tej chwili budowy kanalizacji sanitarnej w trzech miejscowościach. To jest akurat inwestycja, która otrzymała dofinansowanie z programu inwestycji strategicznych, czyli Polskiego Ładu. I to są kanalizacja sanitarna w miejscowości Otomin przy ulicy Borówkowej, w Jankowie ulicy Podgórnej i w Buszkowach Górnych przy ulicy Leśnej. Bardzo ważne inwestycje z punktu widzenia mieszkańców. No, jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, brak kanalizacji, no to już powinniśmy nie mieć takiej sytuacji. Natomiast wiadomo, że w związku z tym, że gmina się rozrasta, rozbudowuje, pojawiają się nowe zabudowania i tej kanalizacji tam do tej pory nie było, więc trzeba nadgonić ten stracony czas, żeby też mieszkańcy mogli skorzystać, powiedzmy, z takiego dobrodziejstwa, jaką jest, jaką jest kanalizacja. Przygotowujemy się też, ale to jest też bardzo będzie kosztowna inwestycja, ale przygotowujemy się do niej. Jest oczywiście budowa ośrodka zdrowia wraz z Centrum Wsparcia Rodziny. Jesteśmy na etapie nowego projektu zamiennego, żeby roz, właśnie rozszerzyć zakres pierwotnego projektu, który dotyczył tylko ośrodka zdrowia. Myślę, że do końca roku powinniśmy mieć gotowy projekt. No i wtedy oczywiście jeszcze wystąpimy o dofinansowanie, a tutaj pewnie i z programu Polskiego Ładu, a być może też z innych programów będziemy musieli skorzystać, żeby otrzymać dofinansowanie.
Także to byłyby te główne inwestycje, które w tej chwili są, a które są planowane, a jeszcze planowaną z takich inwestycji, którą prawdopodobnie w tym roku powinniśmy rozpocząć, jest ulica Sowia Wilcza i Wiśniowy Sad w Bąkowie. Na inwestycję otrzymaliśmy z kolei dofinansowanie również z, polskich, z Polskiego Ładu, czyli z inwestycji strategicznych, pięć milionów złotych, kolejna kwota dofinansowania, więc tych inwestycji naprawdę jest dużo u nas w gminie, no ale wymagają one odpowiednich nakładów też z naszej strony, no i dużego nakładu też pracy. Nie da się ukryć bez tego, bez pracy tutaj urzędników, czy to z referatu inwestycji i remontów, czy też z pozyskiwania środków, no te, ten postęp, który w tej chwili mamy, no nie byłby możliwy. Także ja im serdecznie bardzo dziękuję, bo ich zaangażowanie jest tutaj bardzo ważne, doświadczenie, ale też kompetencje i kwalifikacje. Ja im bardzo serdecznie dziękuję za ten wkład, który w tej chwili robią tutaj w naszej gminie.
Tak, to, to widać gołym okiem. Ja pamiętam, jak rozpoczynał pan swoją kadencję, no to takiego ogromu wyremontowanych ulic nie było. Pamięta pan, ile to już za czasów pana kadencji tych nowych ulic, powiedzmy, zostało zrobionych?
Szczerze mówiąc, trochę straciłem już rachubę w pewnym momencie. Na początku liczyłem, tam liczyłem pierwsza, druga, piąta, dziesiąta, piętnasta. W tej chwili to już jest ponad dwadzieścia takich dróg, ale tak zrobione naprawdę porządnie, czyli głównie chodzi o to, że jest to droga, która ma odwodnienie, chodnik, oświetlenie, bezpiecznie wyniesione przejścia dla pieszych, czy też spowalniacze w postaci progów zwalniających, więc te wszystkie elementy drogowe, broniąc bezpieczeństwo, no bardzo ważne są, no to dbamy. Mówię, tych inwestycji jest ponad dwadzieścia, tak, ale cały czas byśmy chcieli i więcej, i więcej, no ale no nie da się ukryć, że gdzieś ten budżet no, nie jest z gumy, tak, więc musimy to robić też na tyle rozsądnie, żebyśmy nie popadli w jakieś tarapaty w kolejnych latach, więc gdzieś patrząc na to, co się w tej chwili dzieje na, na rynku właśnie budowlanym, no musimy gdzieś też patrzeć, żeby też nie przedobrzyć, tak, bo to byłoby, mogło być ze szkodą na kolejne lata, więc staramy się inwestować, ale nie tak, żeby to było na hura, tylko przemyślanie, jeżeli przetarg nam nie wyjdzie pomyślnie, najwyżej będziemy go powtarzać tak, żebyśmy mogli, byli w stanie to sfinansować. Na razie nam się to bardzo dobrze nie tyle udaje, co wypracowujemy, więc oby tylko tak było dalej i, i sytuacja, mam nadzieję, że będzie dobra.
Trzymamy mocno kciuki, żeby gmina Kolbudy piękniała z dnia na dzień. A ja mam jeszcze pytanie o basen, bo no to bardzo duża inwestycja i bardzo kosztowna, jak pan wójt wspomniał. Jak mieszkańcy reagują na nowy basen i uczniowie, bo my byliśmy z Północną, nie wiem, czy państwo pamiętacie, na otwarciu basenu. Ja osobiście testowałam, bardzo piękny basen i bardzo wygodny. Jaka reakcja jest mieszkańców?
Generalnie mamy bardzo dobry feedback, pozytywne, opinie są naprawdę dobre, albo bardzo dobre tak naprawdę. Mieszkańcy cieszą się z tego, że mają możliwość i skorzystania z dużego basenu sportowego, dwudziestopięciometrowego, gdzie temperatura wody jest dwadzieścia osiem stopni, czyli nadający się idealnie do pływania. Natomiast dla tych osób, które nie pływają, a chcą skorzystać z naszego centrum, idą do basenu rekreacyjnego, gdzie temperatura wody jest wyższa, jest trzydzieści dwa stopnie, co jest bardzo ważne z punktu widzenia osób właśnie młodszych, dzieci, które po prostu no, lubią spędzić czas w wodzie, ale niekoniecznie pływają, więc temperatura wody ma tutaj znaczenie, bo kiedy organizm się wychładza, no to nie jest przyjemnie siedzieć w wodzie, tak? Natomiast te wieniecki, że są, no to naprawdę daje dużo tutaj możliwości, tak? Czyli osoba, która pływa, idzie na duży basen, dwadzieścia osiem stopni przy wysiłku fizycznym, to jest temperatura na pewno dobra, odpowiednia, natomiast tam, gdzie po prostu chcemy sobie no, bardziej rekreacyjnie spędzić czas, nawet lekko pływając, ale też no, bawiąc się w wodzie, tak? Wiadomo, że dzieci e, lubią się bawić wodą, gdzie są różne natryski, e, prysznice, e, gejzery, no to jest idealnie, że temperatura jest wyższa, więc ten czas spędzony w wodzie jest na pewno z radością dla nich. Zresztą to widać po dzieciach, które przychodzą na basen, szczególnie, że tutaj mamy zajęcia dla czwartej i piątej klasy finansowane tutaj z budżetu gminy w ramach zajęć wychowania fizycznego, to widzisz, jak te dzieci reagują na tą wodę w basenie. Po prostu to jest mile spędzony czas, z uśmiechami wychodzą z niego i oczekują kolejnego przyjścia na basen, więc to jest naprawdę fajne, że możemy, że, że jest taka możliwość po prostu. Oczywiście jest na, na całym obiekcie jeszcze możliwość skorzystania z jacuzzi, tutaj już raczej osoby dorosłe korzystają z tego, ale jest też tak zwany brodzik czy kałuża, gdzie najmłodsze pociechy, tak naprawdę dwu, trzyletnie mogą sobie tam siedzieć, zjeżdżać sobie ze słonika tak zwanego, a rodzic będąc w jacuzzi ma pełną kontrolę nad tym, co dziecko robi, czy mu coś się nie dzieje, więc jest takie pełne wyjście, można być rodzinne zrobić, czyli młodsze dzieci są w brodziku, ciut starsze mogą być w basenie rekreacyjnym, dorośli mogą jednocześnie być albo jeden w jacuzzi, a, a drugi może pływać na dużym basenie sportowym, a z kolei potem mogą jeszcze pójść na, na saunę czy do groty sauny. Więc no, myślę, że naprawdę nasz obiekt spełnia te wymagania i te potrzeby, zainteresowania, które mieszkańcy przez wiele lat czekali.
Tak, drodzy Państwo, bardzo piękny obiekt, serdecznie zapraszam, sama przetestowałam, a chodzę na wiele różnych basenów w Trójmieście. No to jeden z najbardziej okazałych, powiedziałabym, i bardzo wygodny. Panie wójcie, czy to, że posiadacie w tej chwili basen, to zwiększy taką edukację młodzieży, jeżeli chodzi o naukę pływania, bo gmina Kolbudy no, słynie z takich sportów wodnych, macie mm, piękną przystań wodną. Czy to też wpłynie na, na taką właśnie edukację młodzieży?
No, myślę, że jestem przekonany o tym. Tym bardziej, tak jak wspomniałem, mamy te zajęcia w ramach wychowania fizycznego czwartych i piątych klas, ale też na, normalnie można też skorzystać z nauki pływania. Są też zajęcia z akwafitnessu, czy z aerobiku w wodzie, tak? Więc to są takie zadania, które też dają możliwości nie tylko takiego spędzenia czasu rekreacyjnego, ale też pewnego wysiłku, ale też przede wszystkim nauki pływania, czy też poprawy pływania, tak? Bo w zależności kto ma jakie swoje umiejętności, może je poszerzyć, rozwijać, a jednocześnie ci, co nie pływają, mogą się po prostu nauczyć. Od tego są właśnie te zajęcia prowadzone przez szkółki pływackie, ale też są te zajęcia dla w ogóle najmłodszych dzieci, które nawet nie mają roku. Widziałem właśnie, że są takie zajęcia, no i rodzice przychodzą z tymi swoimi najmłodszymi pociechami na ten basen właśnie rekreacyjny i tam właśnie są takie zajęcia prowadzone specjalnie, dedykowane tylko i wyłącznie dla nich. To jest tak zwane baby, baby, już nie pamiętam nazwy, ale nauka właśnie dla tych najmłodszych dzieci i to też widać, że jest to bardzo potrzebne i zainteresowanie jest naprawdę bardzo, bardzo duże, podobnie jak właśnie z aquafitnessem czy aquaerobikiem dla osób dorosłych, więc te zajęcia zorganizowane na basenie są wbrew pozorom bardzo, bardzo potrzebne i cieszą się dużym zainteresowaniem.
Panie wójcie, coraz lepsza pogoda i na pewno też mieszkańcy i nie tylko, ale również turyści korzystają z pięknej przystani. Jakie atrakcje czekają turystów i mieszkańców w najbliższym czasie?
Mhm. Przede wszystkim też staraliśmy się zmodernizować na ten okres wakacyjny, letni naszą przystań. Jest poprawiona plaża, jest poszerzona, nowy piasek nawieziony. Powiększyliśmy też boisko do piłki plażowej, czy to siatkowej, czy, czy beach soccera. Też boisko jest wydłużone chyba o sześć metrów, jest poprawiony też jest piasek wymieniony, odpowiednio zagospodarowany też teren, więc będzie można skorzystać chociażby z siatkówki plażowej, z piłki plażowej, z wypoczynku na plaży. Oczywiście można wypożyczać sprzęt, który jest dostępny na przystani, czyli to są rowerki wodne, kajaki, żaglówki w postaci chociażby czy tych najmniejszych optymistów, większych tazów, czy dużych już omek. Także mamy tych atrakcji przy samej marinie naprawdę sporo, ale przede wszystkim też mamy różne wydarzenia, na które serdecznie zapraszam. Takim najbliższym, dużym wydarzeniem są Dni Gminy Kolbudy, które odbędą się dokładnie w sobotę, niedzielę osiemnastego do dziewiętnastego czerwca. Jest to takie, staramy się, staramy się, żeby to była już taka tradycja. Po dwóch latach kowida, kiedy tego wydarzenia nie było, wracamy. Zaczynamy w sobotę o godzinie piętnastej taką paradą, przemarszem od tutaj z centrum Kolbud na przystań. Mam nadzieję, że mieszkańcy licznie włączą się w tą paradę. Zaprosi-, zaprosiliśmy stowarzyszenia, kluby, szkoły, sołectwa, oczywiście wszystkich mieszkańców, żeby w takiej paradzie wzięli udział. Niech się przebiorą, świętują, bo to jest święto mieszkańców tak naprawdę naszej pięknej gminy. Potem oczywiście zaczną się też różne towarzyszące atrakcje, jak choćby będzie turniej sołectw w sobotę, a potem oczywiście jest ten etap koncertów, a jeszcze nawet wcześniej są też występy naszej młodzieży i dzieci, czy to będą pokazy tańca, śpiewu, muzyki, różnych sportów, a ta część koncertowa, w sobotę mamy gwiazdę, jest Kasia Kowalska, która w tym roku obchodzi dwudziestopięciolecie bycia na scenie, więc ważny jubileusz i właściwie zaczyna go chyba od naszej gminy, bo w Gdańsku będzie koncertować po nas, dopiero w lipcu, więc zapraszam serdecznie na tę sobotę. W niedzielę drugi dzień naszego święta. I tutaj będą oczywiście też atrakcje dla dzieci w postaci dmuchańców, one też będą też w sobotę i różnych takich animacji. No i oczywiście jest ta część koncertowa i tutaj mamy też dużą atrakcję, bo gwiazdą wieczoru będzie Roksana Węgiel, czyli nasza zwyciężczyni Euro, Eurowizji Junior. Także myślę, że tutaj całe rodziny przyjdą zobaczyć tą najmłodszą naszą obecnie gwiazdę, która daje świetne koncerty, więc serdecznie zapraszam.
Tak, drodzy Państwo, zapraszamy. Teraz się rozpoczyna sezon w zasadzie różnych imprez w różnych gminach, ale u Was no, mnogość tych gwiazd i przede wszystkim jeszcze atrakcje związane z przystanią. To, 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 to wyróżnia gminę Kolbudy. No i to, że gmina Kolbudy jest taką gminą typowo turystyczną. Czy spodziewa się Pan wójt w tym sezonie taki masowy napływ turystów, bo w poprzednich sezonach mimo kowida też ich było w gminie Kolbudy sporo.
Tak, znaczy nie wiem, czy lawinowo będą przyjeżdżać, bo mamy tak dużo turystów takich jednodniowych, bo wiadomo, że bliskość Gdańska powoduje to, że jeżeli ktoś nie chce skorzystać z plaży w Gdańsku, a mieszka niedaleko gminy Kolbudy, no to może przyjechać na taką plażę chociażby w Kolbudach. Mamy oczywiście ośrodki wypoczynkowe, które są na terenie naszej gminy w Czapiewsku, więc tutaj one były zawsze oblegane. Czas kowida prawdopodobnie trochę zmniejszył jakby natężenie na napływ turystów, ale wiemy już w tym roku, że dużo większe jest zainteresowanie, z racji chociażby tego, że niepewne są wyjazdy zagraniczne, a więc pobyt w Polsce, nad polskim morzem, a jednocześnie No tutaj jesteśmy blisko, też mamy jeziora, więc przyjazd do, do, Kolbud, do gminy Kolbudy jest no taką możliwością, że tak, no jak mamy pogodę, to możemy iść na plażę albo w Kolbudach pojechać nad morze. Jak nie ma pogody, możemy pojechać do Gdańska i zwiedzać, czy korzystać, nie wiem, z kina, z teatru i innych atrakcji. Więc na pewno bliskość Trójmiasta pomaga naszej gminie, jeżeli chodzi o pozyskiwanie turystów. Zapraszam serdecznie, bo myślę, że warto odwiedzić naszą gminę. No i jesteśmy otwarci na to. Jak już mówiłem o wcześniej o tych dniach gminy Kolbudy, to oprócz tego głównego naszego wydarzenia jeszcze, które odbędzie się już niedługo, poza tydzień tak naprawdę, to oczywiście są też inne wydarzenia, które odbywać się będą w weekendu przede wszystkim. Będzie zlot Blues Garbus Festival, będzie to pod koniec lipca. Będą też wydarzenia sportowe, jak chociażby piłka plażowa, turniej o Puchar Wójta, będzie jeden, jeden turniej będzie open, jeden będzie tylko dla mieszkańców, będzie też piłka, futbol flagowy, też na przystani, więc takich atrakcji też sportowo-rekreacyjnych w ciągu wakacji też będzie dużo, więc turyści, którzy tutaj przyjeżdżają, będą mogli też z nich skorzystać, czy też obejrzeć.
Ja widzia-, ja widziałam harmonogram i tak naprawdę co tydzień coś się będzie działo, więc myślę, że warto przyjechać do gminy Kolbudy, bo tych atrakcji naprawdę wiele, wiele i, i, i widziałam właśnie, wykorzystujecie w pełni przystań, także um, atrakcje na świeżym powietrzu, nic tylko korzystać latem.
No, przede wszystkim na świeżym powietrzu, bo jednak po tym czasie kowida potrzeba wyjścia do ludzi, spędzenia czasu na świeżym powietrzu jest bardzo duża, my to widzimy. Mieszkańcy są naprawdę spragnieni właśnie takiego wypoczynku i takiej rekreacji na świeżym powietrzu. I cieszymy się właśnie, że, że mamy takie możliwości, możemy organizować takie wydarzenia i zapraszać nasze, naszych mieszkańców, ale też oczywiście wszystkich gości, którzy są w okolicy i chcą spędzić czas na świeżym powietrzu. Także to jest na pewno tym, czym możemy tutaj się pochwalić i cieszymy się, że taka możliwość jest.
Panie wójcie, chciałam jeszcze zapytać o ostatnią konferencję o autyzmie, która była pierwszą taką konferencją w gminie Kolbudy. Czy będą jakieś podobne wydarzenia, podobne konferencje? Czy planujecie Państwo? Bo, bo widzieliśmy z materiału, który pojawił się na Północnej, no, że zainteresowanie było dość znaczne właśnie tym tematem.
Tak, no, całe spektrum autyzmu to jest temat, który jest cały czas potrzeba, żeby go uświadamiać, znaczy uświadamiać społeczeństwo, że to nie jest problem tylko pojedynczych osób, to jest, to jest wyzwanie tak naprawdę dla, dla wielu, wielu organizacji, instytucji, żeby uzmysłowić sobie, czym jest autyzm, czym są inne schorzenia z tym związane.
tak żeby to nie było coś strasznego. Chodzi o to, że po prostu z tym trzeba sobie świadomie do tego podejść i radzić. To było, to była pierwsza konferencja. My chcemy w ten sposób rozpocząć w ogóle takie działania związane właśnie z uświadamianiem, z pomocą, z chęcią rozwijania osób, które mają takie spektrum. Więc no, to jest, mówię, początek. Mamy skąd brać przykład, bo wiemy, że takie konferencje czy też prace są w Żukowie obok, w sąsiedniej gminie. W konferencji brali, brały osoby naprawdę autorytety w dziedzinie autyzmu, więc naprawdę wykłady, które były, ale też warsztaty przeprowadzone na najwyższym poziomie. Myślę, że to były najwyższe autorytety w Polsce, które wzięły, wzięły udział w tej konferencji, więc my się cieszymy, że taka konferencja w ogóle mogliśmy ją zorganizować u nas. Cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem, bo ta konferencja była dla nauczycieli, pedagogów, ale też dla rodziców. Przyszli i nauczyciele, i rodzice i widać było, z czym się zmagają. Prelegenci, którzy brali udział później w panelu dyskusyjnym, też zwracali uwagę, jak trzeba sobie z tym radzić, jakie mają doświadczenia, bo doświadczenia mają naprawdę różne, bo nie ma jednej definicji tak naprawdę autyzmu. Każdy przypadek jest indywidualny i nie ma takiego modelu wypracowanego jednoznacznego, jak sobie radzić. Więc każde doświadczenie jest bardzo cenne i ważne i myślę, że taki cykl różnych takich spotkań, warsztatów jest bardzo, bardzo potrzebny, bo wiemy, jakie są z tym związane, jakie są wyzwania z tym związane. Mamy w gminie też w szkołach, w przedszkolach osoby, które mają spektrum autyzmu i sobie z tym radzimy, ale chcemy też pomagać też innym osobom i uświadamiać te osoby, które nie wiedzą w ogóle, co to jest, z czym to się zmierzyć, że to nie jest nic strasznego, że te osoby są inne, ale to nie znaczy, że nie mogą być geniuszami w tym swoim świecie. Zresztą przykładów możemy mnożyć. No, Albert Einstein, wybitny naukowiec, fizyk, miał zespół Aspergera, podobnie przecież Amadeusz Mozart, no, kompozytor, wirtuoz gry na instrumentach klawiszowych, czy chociażby Leo Messi. To są, to jest trzech geniuszy w swoich dziedzinach, tak? Każdy jest inny, różny, a łączyło ich to, że mają, mieli, bo jedni już przecież nie żyją, a Leo Messi jest wybitnym piłkarzem i z tym swoim jakby innością potrafią być genialni w tym, co robią.
Panie wójcie, gmina Kolbudy to też wiele działań dotyczących seniorów. Rokrocznie organizujecie jubileusze i wiele zajęć właśnie dla grupy seniorów. Coś się odbędzie też w tym roku? Jak będzie wyglądało ten harmonogram, że tak powiem, spotkań dla tych najstarszych mieszkańców gminy?
Tak, no myślę, że w naszej gminie seniorzy są naprawdę dobrze zaopiekowani. Mamy dwa kluby seniora, jeden w Kolbudach, drugi w Kowalach i dwa koła, jeden w Bąkowie, drugi w Lisercu. W Lisercu jest najmłodszym takim naszym, nie, w Bąkowie jest najmłodsze nasze koło, które niedawno powstało. Seniorzy naprawdę bardzo aktywnie biorą udział w tych zajęciach. Tak jak już dwa razy z rzędu mieliśmy senioriady w okresie pod koniec lata. W tym roku planujemy trzecią edycję senioriady, jest to tak zwana olimpiada dla seniorów. I patrząc na to, jak seniorzy angażują się, jak kibicują swoim zawodnikom, naprawdę wielkie brawa i chapeau bas, bo takich emocji, jakie jest na senioriadzie, to na meczach piłkarskich czasami nie ma, a tutaj naprawdę serce, które wkładają w swoje tutaj zaangażowanie, naprawdę wielkie brawa dla nich. Oprócz oczywiście senioriady i tych zajęć, które są w ramach klubów i kół seniora, gdzie są różne wyjazdy, ale też pokazy, nauka różnych, różnych rzeczy, chociażby haftowania, wyszywania, gotowania. Te zajęcia są w ramach tych klubów i kół seniora. Oczywiście też są organizowane zajęcia sportowe, ruchowe, żeby też seniorzy mogli no, odpowiednio tutaj wysiłek fizyczny włożyć. To są te zajęcia w ramach tych, tych organizowanych, ale też oczywiście jak co roku planujemy zorganizować bal seniora. W zeszłym roku bal seniora około trzystu seniorów wzięło w nim udział. Myślę, że w tym roku frekwencja również dopisze. Także no, myślę, że naprawdę seniorzy w naszej gminie są bardzo dobrze zaopiekowani. Mamy też takie zajęcia międzypokoleniowe, gdzie tutaj angażu-, zaangażowane są też dzieci albo młodzież. Zresztą niedawno, bo chyba wczoraj czy przedwczoraj, seniorzy tutaj z klubu seniora w Kolbudach odwiedzili przedszkole w Kolbudach, gdzie właśnie wspólnie z dziećmi mieli zajęcia, więc to też bardzo miło wygląda, że to starsze pokolenie z tym najmłodszym potrafi wspólnie spędzać czas.
To jest bardzo piękne, właśnie taka transgresja międzypokoleniowa i to uczenie się od starszych, bo oni mogą wiele wnieść w życie takich małych osób i opowiadać przede wszystkim o historii, o której te młode osoby nie pamiętają, a taka żywa historia jest bardzo, bardzo ważna. Panie wójcie, czas upływa nieubłagalnie. Na zakończenie chciałabym, żeby pan jeszcze raz zaprosił naszych kochanych internautów na te ważne dni już za tydzień, bo, bo to już no, za, zaraz za rogiem odbywają się dni Kolbud. Prosimy jeszcze raz o zaproszenie.
Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców i gości na Dni Gminy Kolbudy, które odbędą się osiemnastego i dziewiętnastego czerwca tutaj w Kolbudach. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję panie wójcie za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję do zobaczenia na, w kolejnym Co słychać za jakiś czas. Dziękuję, że poświęcił pan swój cenny czas. No i do zobaczenia, panie wójcie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam widzów Północnej T V.
Drodzy Państwo, a Państwu dziękuję za spędzony z nami dzisiejszy wieczór. I jeżeli podoba Wam się praca Północnej T V i nasze materiały, to zachęcamy do symbolicznego postawienia nam kubka gorącej kawy. Link w opisie. Dziękujemy i zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek Co słychać. Do zobaczenia.
Polecamy również zobaczyć poprzedni odcinek Co słychać oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.